Jesteśmy już pod sklepem, Kuba pakuje do skrzynek.
Sprzedaliśmy pięćdziesiąt sześć butelek. sześćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt sześć kasy. No i wpływa na sokoła.
Witajcie na kolejnych poszukiwaniach. Od razu zaczynamy z grubej rury od Coca-Coli. Dzisiaj jesteśmy koło naszego lokalnego sklepu. Trochę tutaj e, uprzątniemy tych surowców wtórnych, jak widzicie. Kubuś, tych kapselków tak aż nie zbieraj, bo tego jest tyle, że byśmy tu pół dnia spędzili. Tylko puszki i idziemy dalej. Zobaczcie, Kuba tam łapie. I wrzucamy kilka.
Żelazny miś!
Żelazny miś. Ale fajnie nasze cienie widać. Naszego trzymacza torby i operatora. Muszę sobie stanąć inaczej, żeby cieni nie było widać.
Jak, zau- jak zauważyliście, jestem w klapkach.
Nie zauważyli, bo jeszcze twoich butów nie pokazywałem. O, już teraz widać twoje buty, jak plaszczysz puszki. Nie ma lipy, trzeba do Sokoła przyspieszać, tak? Póki ciepło, póki towar leży, to zbieramy.
I póki można.
I póki można. No dobra, dalej idziemy. Szybka akcja. Tu zobaczcie, jakaś reszteczka. Tamten już tam pobiegł. Już tutaj łowi. Właścicielka sklepu zrobiła fajne miejsce, gdzie można usiąść, spokojnie napić się Pepsi. Nawet zrobić ognisko, oczywiście za pozwoleniem, i zjeść kiełbaskę. No ale niestety nie wszyscy to doceniają i zobaczcie, jaki robią bałagan. Pomimo że śmietniki są koło sklepu. Przykre.
No to są zwrotne?
Nie, to nie są zwrotne. No i co? Szukamy dalej.
To to tutaj.
Tutaj w miejscu ogniskowym.
Oni tutaj jak najczęściej tutaj wrzucają puszki.
W miejscu ogniskowym też pełno. Wrzucane.
Oni do ogniska naj, najlepiej wrzucają te puszki, nie wiem po co.
I do torby. Cyk. Tu jeszcze jakiś energetyk. Trochę wieje. Puszki uciekają. Okej.
Spinacz!
I przy okazji wizyty w sklepie zdobędziemy parę puszek do wyzwania. Okej, gdzieś jeszcze, Jakub?
Ale nie chodzimy po ławkach, dobrze?
Ok.
Wszystko?
Czy nie wiem. Tu nie chodziłem.
Jak widzieliście dwa odcinki temu, czy odcinek temu, radio już rozebrane. W międzyczasie jeszcze rozebraliśmy drugie radio, takie pokojowe, nasze z domu, bo, że tak powiem, już skończyło swój żywot. To też niezwrotne. Skończyło swój żywot i jeszcze rozebraliśmy odtwarzacz C D, który też dostaliśmy od jednej pani. Z tego powstało parę płytek. O, a tam zobaczcie, tylko głowa wystaje, nie wiem czy widzicie. Rudy kot.
Siema.
No tam już nie wchodzimy, Jakub, tam już nic nie będzie. Chodź tutaj jeszcze. Tam sobie kot spaceruje. Zaczęliśmy odkładać cienkie kakabelki, takie miedziane z osłonką. Mamy już parę płytek z radii. No i powoli, powoli nam się to zbiera. Spróbujemy jakiś depozyt z tego stworzyć, może coś z tego wyjdzie. O, proszę, kolejne. Tym razem, zobaczcie, ukryte w kołderku. Kuba je ładnie powyciąga. Szybka kompresja do siaty. I trzy kolejne wpadły. Jakub jakiś milczący, jedna ręka w kieszeni. Wie, że jedną ręką to się nie pracuje, tylko dwoma, bo jak się wywrócisz, to nawet nie będziesz się miał jak podeprzeć. Zobacz, tam jeszcze jest pod jedną gałęzią. Tam widzisz? A tu, tu pod gałęzią? Nie, z tyłu za tobą. Za nogą, zobacz, tam osiek tam spływa. O, właśnie tu. Mamy to? Ła, muszę się wycofać przez gałęzie. Jesteśmy już po pięciominutowych poszukiwaniach. Jakub, jak sytuacja?
Taka.
Taka. No to zaglądamy. Zobaczcie, dosłownie cztery pięć minut.
Yy, po, po odcinku będziemy jeszcze trochę biegali. Ale to
O, jedzie jakieś I O I O.
karetka lub policja.
No, także dziękujemy za obejrzenie odcinka. Zapraszamy na kolejny.
Na kolejne odcinki, na stare odcinki, na rozbieranie radia.
Dokładnie. Pozdrawiamy.
Pa.
Pa!